Górę, ręce w górę wiusty, dzisiaj dzień rozpusty, łapa w górę wariaty. Na całe życie z gangiem, na dobre i na złe. O, proszę bardzo, pozdro z Włocławka, Mentosik, dzięki wielkie za pozdrowionka z moich okolic, żółwiczek dla ciebie leci i dzięki za pierwszą stóweczkę. Widzę, że muzycznie dzisiaj się tu zaczyna robić na tych donatach, do której live nie wiem, zobaczymy, jak to będzie szło, bo opowiem wam dzisiaj. Karol XD, pozdro z Mazowsza, okolice Płońska, Płońsk mi dobrze znany, piąteczka i piąteczka jeszcze jedna dla ciebie, wariacie, za te 150 zł. Witaj w topce, mordeczko. My mamy tak, ogarnięte, moment, gasimy. Moja przewspaniała karteczka, na których mam rozpisane co, na jakim polu, gdzie i jak, kiedy i po co, na co. Jest i nuta. Mały rolnik, wariacie. Ja pierdolę.
Mały rolnik. 500 złotych. Trzymaj Bolek na GoPro.
Dzięki, mordo, nie? To jest 1/4 GoPro, kurde. Dzięki, mordo wielkie, nie? Serducha na czacie, nie? Dla małego... Mały rolnik. Ja pierdolę. Sino. Jo, prawdziwie kurwa są... <laughs> Ja jak kiełpik. Ty widziałem, że ostatnio ładnie żeś tam pocisnął kuźwa z tymi... Z vlogami, ja byłem w szoku, ja patrzę ostatnio, a ty kurwa jakieś bronowanie się <laughs> wydałeś, ja mówię, ja pierdolę, u was ciepło, nie? Patol, mam nadzieję, że jeszcze kiedyś będzie okazja zagrać razem. Pozdro ze Świętokrzyskiego, pozdrawiam Świętokrzyskie jak najbardziej, akurat i ta nasionko, tam nasze piękne, wspaniałe. Dzięki wielkie za największego donate'a, Patol, dzisiaj żółwior dla ciebie leci jak najbardziej. Odłączyliśmy sobie kierkę właśnie w tym momencie, piciu, bo mnie trochę suszy. O! I życie się na całe życie z gangiem, na dobre i na złe. O mamale, ale by tak Robcio co wypił, co? O mamale, dziękuję ci bardzo serdecznie, Robcio. Piąteczka dla ciebie jak najbardziej leci, to na to, żeś tak chłopie długo wyczekiwał, nie? To po sąsiedzku się nie skończy, ten donate już widziałem.
Wal. Ależ to zapeciłeś.
Ło.
Aj, ładnie.
Odbij się,
Nawet dwóch był.
O!
odbij się i okno!
Mały rolnik! U mnie pada cały czas, do następnego.
O, wleciało?
Dzięki, mały rolnik, przepraszam cię, bo pewnie kurczę, niestety, ale czekałeś, żeby wyświetlił się ten donate.
O, no widzisz? <laughs> W końcu wpadło.
Mordo, dzięki ci wielkie za tysiaka, kurwa,
Dolicza na ten?
Mały rolnik.
dzisiaj.
Na cel?
500 złotych.
Serducho dla ciebie naprawdę wielkie.
U mnie pada cały czas, smutna buźka do następnego, buźka mrugająca okiem.
Zrzuciłeś się normalnie, kamerka internetowa, która będzie, to z dedykacją dla ciebie, naprawdę, bo...
Będziesz musiał sobie wygrawerować.
Podpisem.
Zostaw! Albo dobra. <laughs> Byłem pewny, że to bardziej złapę.
Karol, mordeczko, super robotę z ekipą robisz, żeby więcej takich. Dziękuję za stóweczkę, mordo.
Jaki przydupcyj.
Ej!
Poczekaj.
To jest akcja.
Nie dam rady, ja pierdzielę. Dzięki, Karol, wielki raz, piąteczka dla ciebie. Chciałem tutaj brameczkę dla ciebie taką piękną, ale no niestety się nie udało. To nas nabij tam.
Szybko!
A tak, kurde.
Nabiłem. <laughs>
O Boże, Hajwan, dwie
Nie wleci.
Ja pier...
stówki!
O Boże, to było już dobra.
A.
Siema Bronuś, to ja bolu jak chcę. <laughs>
O Boże, serio?
A.
Dopiero ten donate?
Jo, no, a co?
Siema Bronuś?
No?
Słyszałem go 2 godziny temu.
Beka z niego miałem.
Ja pierdolę! A się przestraszyłem, czytałem donate'a, Hawan, dzięki wielkie za donajcika, piąteczka dla ciebie, widzisz, właśnie tak straciłem brameczkę dla ciebie, piękną.
Dobra,
Siemka wszystkim,
Dobra, to masakra.
Jonas, bądź gotowy.
witam, witam. Boże, 3300, dobra.
Zobaczymy, co się stanie.
I am ready.
Mały rolnik wjechał trzeci raz.
Mam. Aj.
O stary.
Bierz, bierz.
Chłopie, chciałbym ci taką brameczkę piękną zasadzić, ale niestety nie dam rady dla ciebie za te...
Mały rolnik. 500 złotych. Dalej
Ale mnie uderzył
Tak mało blisko.
O C I O G A C się buźka
perfidnie jeszcze, co nie?
Jezu!
mrugająca okiem, buźka mrugająca okiem, buźka
Nie.
Aj.
mrugająca okiem, buźka mrugająca okiem.
Brawo, mały rolnik. Chłopie, ty jesteś duży rolnik. Ty...
Z nami w tej chwili. Pięknie, naprawdę pięknie.
Nie.
No tak średnio.
Tajwan stuwa kolejna. Dzięki wielkie wariacie, piąteczka dla ciebie leci. Jeszcze...
Walentynkowy dzień świra, podkręcamy gorąco.
Dzięki za mama Leznu. Widziałem siły nabrać na kolejny tydzień, żeby znów, kurwa, coś wymyślić i rozpierdolić 60 może. Dziękuję wam za wszystkie donaty, bo to...
Tylko nie to.
Na wałku.
No, bo nie będę miał czym jeździć, to nie rozjebie 60, to nie będę...
Nie będę ci pożyczał dwóch ciągników.
Nie. Ja teraz jak będę wyjeżdżał, to światła zamontuję na tym, na wiosce.
Jo. Kraksa masakra, mój Jezu.
Podlaski oficjal na koniec tu pięknie wjeżdża. Pewnie dzisiaj północy jeszcze będzie tukło. A no właśnie, mam jeszcze do wyrenderowania filmy.
Jo.
Dziękuję mordeczki wam serdecznie za dzisiaj i do usłyszonka na pewno w tygodniu. Mam nadzieję, że nie tylko na ogarnianiu jakiegoś serwera, ale mam nadzieję, że w ciągu 2-3 tygodni ogarniemy sobie już serię typową.